I co to się stało?
Brakło szczęścia. Na koniec, na sam koniec brakło szczęścia.
I, i tak wszystko po prostu przez e, prezydenta i wybory.
Wybory. Przez wybory.
<laughs>
A to były parlamentarne, bo one są co cztery lata. Tak?
No, myśleliśmy o prezydenckich.
Tak.
Więc
Trochę u nas to zachwiane ostatnio, no ale to może dlatego.
wyszło, wyszło jak wyszło. Następnym razem będzie lepiej.
Ale smutek widzę jest potem.
Nie, takie rozczarowanie tym, że tymi wyborami.
Tymi wyborami. <laughs>
Chcieliśmy tak jak, tak jak wcześniej, przytrzymać, zrobić napięcie i wtedy wyjść z najlepszym wynikiem. No po prostu brakło tej kropki nad i, ale nie załamujemy się, jesteśmy uśmiechnięci, wracamy z tarczą do domu.
A jakby wam poszedł film?
Jeszcze lepiej niż ostatnio.
Hmm?
Mamy ten sam skład, tak samo dobrze oczytany, wiedzący dużo, więc finał byłby jeszcze lepszy niż ten poprzedni.
Chcecie kogoś pozdrowić? To zapraszam serdecznie.
Babcie.
Pozdrawiamy babcię i całą naszą rodzinę.
Babcie!
Dokładnie.
Już?
Nie mamy znajomych. <laughs>
Chyba ty. To jeszcze raz, całą rodzinę, babcię i wszystkich znajomych. Dzięki.
Pozdrawiamy.
Dzięki.
Zobaczenia.